Siema, z tej strony Polski Cwaniak, a to jest pierwszy gameplay na moim kanale z gry Battlefield Heroes, tak. On już miał być wczoraj, ale gdy nagrywałem, dręczyły, znaczy ostatnio zaczęły dręczyć mnie niebieskie dziwki, czyli blue screen, suki, tak, blue screen, blue screen, <laughs> blue screen, tak. Zaczęły mnie dręczyć i w ogóle wyskakiwać podczas grania, podczas nagrywania, ale ja, polski cwaniak, cwaniaczek, jestem mądrzejszy i chyba je naprawiłem, ale chyba, bo wczoraj też mówiłem, że chyba, do nawet do kumpla się chwaliłem, a potem pam, dupa, wyskoczył blue screen i dupa. Ale dzisiaj już chyba naprawdę naprawiłem, ponieważ już gram, nie wiem, dziesiątą rundkę i jeszcze ani razu nie wyskoczyło. Ale cicho, bo zaraz jeszcze wyskoczy. Okej. Okay. Więc tak. Na moim kanale, tak, bo to zapowiedź, co nagrałem, to taka, wiecie, na odpieprz się trochę, ponieważ chciałem wrzucić jakiś na filmik, wiecie, żeby ludzie z tamtego kanału starego przychodzili. W ogóle dlaczego zmieniłem kanał? Ponieważ tam dałem, o, zmieniam kanał i tak dalej i tak dalej, ale zostałem zmuszony, ponieważ y, mój, znaczy mój partner, sieć partnerska zaczęli jakby mnie brzydko mówiąc frajerować, robić ze mnie frajera, ponieważ ja na tamtym kanale zarobiłem, uwaga, aż trzy niecałe dolary, ponieważ to było dwa dziewięćdziesiąt pięć dolara. I ta kasa powinna być teoretycznie moja, tak? Znaczy, oni powinni odciągnąć trochę z tego procent dla siebie i no i tyle, a, a po prostu oni brali wszystko dla siebie i dlatego ja się wkurzyłem, a mówicie, o, zmienić kanał, mógł odłączyć się, no ale niestety, no, jak już się podpisze elektroniczną umowę, to trzeba jej przestrzegać, nie, nie można po prostu się odłączyć, chyba że jakaś kara, po co mi tam jakąś karę płacić jeszcze, co nie, do tego interesy dokładać, dlatego powstał ten kanał, tak? I tutaj w ogóle obiecałem sobie, że moje komentarze będą bardziej wyraźne, nie będę mówił tak na odpieprz się, będę bardziej yy, płynnie układał zdania i będę bardziej żywiej, wiecie, tak, tak z werwą komentował, ale jeżeli tak troszeczkę dzisiaj zamulam, to sorki, ale boli mnie gardło, to wiecie, teraz się zaczął okres szkolny, ja chodzę do trzeciego gimnazjum, no wszyscy tam od jednego załapują jakąś chorobę i tak dalej i tak dalej. Ja teraz sorki, ale muszę przerwać na chwilę gameplaya i... Sorki, ale musiałem przerwać, już jestem. Nie robiłem żadnego cięcia, ponieważ nie lubię robić cięć. Musiałem po prostu wypuścić mojego psa. Znaczy mojego, no siostra sobie kupiła, tak? Teraz poszła gdzieś tam do kolegi i zostawiła mnie e, z opieką. No, ale tak, ale jak chciała, no to mówiła tam do mamy w ogóle, tak, tak, ja będę się opiekować i tak dalej i tak dalej. A teraz co? Starszy braciszek musi zostać. A ja tutaj mam w dupie tego psa, ja muszę tu nagrywać dla was gameplaya. Wow! Ale o, no i po mnie, no. Nienawidzę, tak wpadnę. O! Chyba nie powiem. Plajsterek! Plajsterek!
Aj, a i tak by, jakbym miał jeszcze to, e, amunicja by się skończyła, wiecie, tym karabinem na daleki dystans, gówno ściało, tak. Hmm, sześć na dwa, nie, nie źle, ale też nie jest dobrze, tak średnio, bo jeżeli chodzi o moje umiejętności, to bywało lepiej, tak, tak, okej. Okay. W ogóle nieraz jak będę w moich gameplayach, czy to z tej gry, czy to nie z tej gry, będę poruszał jakieś y, tematy, wiecie, mm, to wtedy będzie y, komentarz nie live, to jest komentarz live, ale wiecie, żeby poruszyć jakiś fajny temat, sensowny i w ogóle, albo jakiś poważniejszy, to trzeba się jednak skupić na wypowiedzi, to co się mówi, a nie jakieś tam brednie paplać, a komentować, grać i poruszać jeszcze jakiś, komentować jakiś temat, to jest naprawdę trudno. I podziwiam takich ludzi, którzy nagrywają komentarze live i mówią coś mądrego, ponieważ no ja teraz nagrywam komentarz live, no ale czy ja mówię coś mądrego? <laughs> Po prostu nagrywam i coś tam do was mówię, tak? Ale cóż, to jest oczywiście komentarz live. sześć trzy, jeżeli chodzi o grę. No, troszeczkę wam powiedziałem, że tam miałem problemy, ale to już chyba pozbyłem się tych blue screenów na dobre, ponieważ te blue screeny były spowodowane tym, że coś z ramem, tak? Jak wiecie, no każdy komputer ma RAM, tak? Pamięci RAM. I było coś spowodowane. Według mnie to chyba miałem za dużo kości wsadzonych, wiecie co? Naraz, za dużo kości. Nie wiem, czy to tym, ale wyciągłem dwie kości i jakoś działa. Utraciłem to, to troszkę, ponieważ no mam mniej ramu, ale, ale i tak jest dobrze, jeżeli chodzi o moje wymogi. O! Pociśniemy go? Pociśniemy go? Oj, nie sądzę, nie sądzę. Tam jeszcze pomagają mu. O, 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 o! Aj, piękna akcja by była, jakby nie ten pitol. <laughs> Pitol. To bym go pocisnął tamtego. No jest. A jakoś nie wiem, nie widzę aż takiego sporego nobaszu, ponieważ jak grałem, ja naprawdę już chyba jedenastą czy dziesiątą rundkę gra, to naprawdę cheater się zdarzył. Jeszcze to snajper, wiecie. Ze snajperki naparzał taki cheater. A drugi to na przykład bił trzydziestym levelem, tak? Takie małe levele jak ja. W ogóle ja w Battlefield Heroes gram rok, ponieważ dokładnie w tamtym roku, pamiętam jak dziś, żałowałem, że zaczęła się szkoła, ja poznałem fajną grą, jaką jest Battlefield Heroes, tak? Wow! Ale mi wyskoczył tutaj gnój. Jedziemy z nim. Tarcza? Kurczę. Tarcza szmato! Jest! A, fuck ja. Pociśnięty. O, będzie? Last kill? Aj, nie mieliśmy, ale cóż, ja myślę, że komentarz, gameplay wam się spodobał. Ja się teraz z wami żegnam. Cześć, na razie.